Justyna Steczkowska, polska diwa sceniczna, właśnie zakończyła drugą próbę do półfinału Eurowizji, rozpalając serca fanów na całym świecie. W chwili, gdy opublikowany materiał trwa zaledwie trzydzieści sekund, widzowie mają okazję zobaczyć, jak spektakularny jest występ naszej reprezentantki. Po intensywnych emocjach związanych z pierwszą próbą, wreszcie przychodzi moment, w którym możemy doświadczyć tej niezwykłej prezentacji na własne oczy. W jednym z kadrów dostrzegamy klimat drugiej połowy piosenki. Tam, gdzie rozgrywa się walka między żywiołami. Ogień tańczy na scenie, wiatr szaleje w powietrzu, a dynamiczne ujęcia zachwycają. W tle delikatnie pojawiają się dryfujące planety, a Justyna unosi się majestatycznie nad sceną, a za nią podąża imponujący smok. Element, który dodaje całemu występowi epickiego charakteru. Ciemna kolorystyka scenerii potęguje dramatyzm tego widowiska. Warto jednak pamiętać, że to wciąż tylko próba, co sugeruje, iż niektóre detale mogą ulec zmianie. Ekipa techniczna ma jeszcze sporo pracy przed sobą, by wyostrzyć wszystkie ujęcia kamer. Już teraz jednak w komentarzach pojawiają się falangę głosów zachwyconych tym, co mogą zobaczyć. To mi daje vibe zwyciężczyni, królowa, klimat Gry o Tron. Kocham to, niesamowite, Justyna dajesz czadu. To tylko niektóre z pełnych entuzjazmu wypowiedzi uczestników internetowej dyskusji. Fani Eurowizji z pewnością pamiętają, jak podczas krajowych preselekcji Justyna unosiła się nad sceną, co wzbudziło ogromne zainteresowanie. Występ, który zapadł w pamięć, nie byłby taki sam, gdyby nie efektowne akrobacje. Artystka pragnęła przenieść ten niezwykły element także do Bazylei, ale początkowo organizatorzy zamierzali odmówić. Przez dłuższy czas negocjacje wydawały się bezowocne, a Szwajcarzy uznali te akrobacje za zbyt ryzykowne. Jednak po pierwszej próbie pojawiły się zaskakujące wieści, ponieważ Justyna poinformowała, że udało jej się przekonać producentów do zmiany zdania. Jestem mega szczęśliwa, I love Switzerland. Zgodzili się i jest naprawdę super. Jestem wysoko nad ziemią, wygląda to świetnie, a za mną, no cóż, sami zobaczycie. Ekscytowała się w rozmowie z Telewizją Polską. Mimo początkowych przeszkód, Justyna Steczkowska przekształca swoje marzenia w rzeczywistość, a jej występ na Eurowizji zapowiada się na emocjonujące święto nie tylko dla niej, ale i dla wszystkich fanów muzyki. Czas na wielką ucztę dla zmysłów. Już wkrótce.